Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiejszy film będzie kolejnym z serii zagadek kryminalnych i będę dzisiaj mówić o wydarzeniach, które miały miejsce bardzo niedawno, ponieważ nieco ponad pół roku temu. Będzie to niewiarygodna historia i dodatkowo typ sprawy, o który dostaję od Was mnóstwo próśb, dlatego mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek okaże się interesujący. Jeśli chcielibyście dowiedzieć się, co przydarzyło się Amandzie Eller w jednym z hawajskich rezerwatów, to zapraszam Was do oglądania. Amanda w tym roku skończyła 35 lat i pracowała jako instruktorka jogi i rehabilitantka na jednej z pięknych wysp należących do archipelagu Hawajów na Maui. I 8 maja 2019 roku rano spotkała się ze swoim chłopakiem, Benem Konkolem, i spędzili razem kilka godzin. Po czym kobieta powiedziała, że wybiera się na wycieczkę do leśnego rezerwatu Makawao, znajdującego się na północy wyspy. Wyruszyła częścią szlaku Kahakapao na wschodzie tego rezerwatu i po kilku godzinach mężczyzna zaczął się niepokoić, ponieważ nie mógł nawiązać kontaktu ze swoją partnerką. Nie odbierała telefonu, a wcześniej obiecywała, że wędrówka będzie krótka. Planowała spędzić w lesie zaledwie kilka godzin, przejść trasę około 3 mil, czyli niecałe 5 kilometrów. W końcu Ben zdecydował się zgłosić zaginięcie na policję. Uznał, że nie ma sensu z tym zwlekać, ponieważ po prostu czuł, że coś złego mogło się stać. I niestety w tym przypadku jego przeczucia okazały się słuszne. Policji dość szybko udało się znaleźć samochód Amandy, jej białą Toyotę RAV4, zaparkowany na jednym z parkingów znajdujących się przy wejściu do lasu. I po przeszukaniu pojazdu nie znaleziono tam żadnych podejrzanych przedmiotów, aczkolwiek były tam rzeczy, które wskazywały na to, że kobieta nie zaplanowała dobrze swojej wycieczki. Przede wszystkim nie wzięła ze sobą swoich najważniejszych rzeczy osobistych, takich jak portfel i telefon, a pod przednią oponą samochodu schowane były do niego kluczyki. To akurat Amanda robiła dość często, gdy wychodziła na wycieczki do lasu, żeby po prostu nie zgubić tych kluczyków. Dlatego ten element nie był niepokojący. Aczkolwiek to, że nie wzięła ze sobą swojego telefonu, było znacznie bardziej alarmujące. Nie było możliwości namierzenia jej ani skontaktowania się z nią, ani ona w przypadku, gdyby zgubiła trasę, nie miała jak sprawdzić swojej lokalizacji czy wezwać pomocy.
W ciągu kolejnych godzin wieści o poszukiwaniach zostały podane w mediach i zgłosiły się setki wolontariuszy gotowych pomóc w przeszukaniu rozległego leśnego terenu rezerwatu. Najbardziej prawdopodobne wydawało się, że kobieta zeszła z trasy, zgubiła się i ze względu na brak nawigacji nie mogła odnaleźć drogi powrotnej do samochodu, chociaż oczywiście pojawiały się znacznie bardziej czarne scenariusze. Na swojej drodze mogła trafić na kogoś, kto ją skrzywdził. I taką właśnie informację podano na plakatach, że albo znajduje się gdzieś w lesie, albo spotkał ją gorszy los i tym bardziej potrzebuje pomocy. Apelowano o jakiekolwiek informacje, zwłaszcza do osób, które mogły widzieć ją po 8 maja 2019 roku. I w ten sposób udało się ustalić, że niedługo przed zostawieniem swojego samochodu na parkingu była widziana w sklepie spożywczym. Tam również zarejestrowały ją kamery monitoringu i to oczywiście uspokoiło wszystkich, ponieważ na tych nagraniach wydawała się być w dobrym stanie psychicznym i fizycznym, ale oczywiście nadal nie było wiadomo, co działo się z nią później. Mijały kolejne dni. Poszukiwania trwały intensywnie i używano do nich na przykład helikopterów, które przeczesywały teren, ale bez skutku. Poszukiwania zostały zawieszone po zaledwie 6 dniach. Nie przyniosły żadnych rezultatów. Helikoptery ratunkowe przeleciały nad całym terenem rezerwatu, gdzie wierzono, że znajduje się Amanda i nic nie znaleziono. Oczywiście ta decyzja o przerwaniu akcji ratunkowej była bardzo trudna, ale nie można było jej prowadzić w nieskończoność, zwłaszcza że nie było pewności, czy kobieta rzeczywiście znajduje się w lesie, czy po prostu zostawiła swój samochód na parkingu, a później poszła zupełnie gdzie indziej. Jednak rodzina i znajomi 35-latki nie dawali za wygraną. Wiedzieli, że jest tam gdzieś w dziczy i potrzebuje pomocy. Dlatego od 14 maja prowadzili tę akcję ratunkową na własną rękę, z własnej kieszeni opłacając m.in. helikoptery ratunkowe. A chłopak kobiety, Ben, apelował do wolontariuszy o pomoc, ponieważ powiedział, że wierzy w to, że Amanda gdzieś tam jest, że nadal nie poddała się, że walczy o przetrwanie, ponieważ jest bardzo silną kobietą. I w końcu te wysiłki opłaciły się. W piątek 24 maja 2016 roku, po 16 dniach, odkąd 35-letnia Amanda Eller rozpoczęła swoją wędrówkę, załoga jednego z helikopterów ratunkowych zauważyła ją stojącą na skale między dwoma wodospadami, niedaleko granicy rezerwatu Kailua. Siedziała przy jednym z potoków i gdy zobaczyła nadlatujący helikopter, nie mogła uwierzyć w swoje szczęście, chociaż oczywiście wtedy nie było jeszcze gwarancji, że zostanie zauważona.
Wstała, mimo ogromnego bólu nóg i z całych sił, które jeszcze jej pozostały, zaczęła machać w stronę śmigłowca. I na szczęście ratownicy zauważyli ją i również byli w niebo wzięci. Po tak długiej akcji ratunkowej, gdy większość straciła już nadzieję, ich wysiłki opłaciły się i o 15:45 Amanda została wyciągnięta z wąwozu. Trudno wyobrazić sobie, co stałoby się, gdyby te poszukiwania zostały przerwane po tych 6 dniach, albo gdy na przykład postawiono by cel 2 tygodni i po 14 dniach akcja zostałaby przerwana, a wystarczyły tylko 2 kolejne dni, żeby Amanda bezpiecznie wróciła do domu. Następnego dnia w szpitalu udzieliła wzruszającego wywiadu, w którym przyznała, że nie da się zliczyć, ile razy w ciągu tych długich 16 dni miała momenty, w których musiała zdecydować, czy poddać się, czy dalej walczyć. Za każdym razem wybierała życie, choć było to znacznie trudniejsze. Jej ciało powoli poddawało się pod wpływem niesprzyjających warunków pogodowych i braku pożywnego jedzenia. Piła wodę ze strumieni i jadła rośliny, które udało jej się znaleźć, głównie dzikie jagody i guawę. Jej wszystkie odsłonięte części ciała były pokryte oparzeniami, ponieważ w dzień słońce paliło, ale nie mogła na długo schować się w cieniu, ponieważ wtedy nie zostałaby zauważona przez ratowników. Zaś w nocy temperatury bardzo spadały i wtedy nie miała gdzie się schować ani czym okryć. Gdy została znaleziona, miała na sobie tylko koszulkę z krótkim rękawem i długie spodnie. Przyznała, że kilka dni po tym, gdy się zgubiła, nagły wylew potoku porwał jej buty, które wystawiła na kamieniu, żeby się suszyły i od tego czasu musiała poruszać się boso, co naraziło jej stopy na skaleczenia, oparzenia i po pewnym czasie były całe spuchnięte i pokryte pęcherzami, co sprawiało, że bardzo trudno było jej stać, a tym bardziej chodzić. Mimo wszystko, po przewiezieniu do szpitala i badaniach okazało się, że oprócz powierzchownych obrażeń skóry pozostawała w dobrej kondycji fizycznej. I po kilku dniach od zakończenia akcji, gdy Amanda była jeszcze w szpitalu, nagrała film skierowany do wolontariuszy, w którym podziękowała za to, że nie poddali się, mimo że szanse na odnalezienie jej były coraz mniejsze. Film został wrzucony na specjalną grupę na Facebooku, która nazywała się Find Amanda i została założona zaraz po tym, gdy rozpoczęła się akcja ratunkowa i to tam przez te ostatnie 2 tygodnie wrzucane były wszelkie nowe informacje na temat sprawy. Oczywiście kobieta przyznała także, że sposób, w jaki zaplanowała tę wycieczkę, był bardzo niebezpieczny i nieodpowiedzialny. Ale dopiero kilka tygodni później postanowiła wreszcie wyjawić całą prawdę na temat swojej wyprawy i obalić ten mit dzielnej podróżniczki, który został wykreowany przez media. Przeprosiła wszystkie osoby, które musiały narazić swoje życie, żeby ją uratować, za to, że wykorzystano na to środki i zasoby i że wiele z nich zostało zmarnowanych tylko dlatego, że ona postanowiła bez telefonu, mapy i przygotowania zejść z wytyczonego szlaku.
Początkowo planowała przebyć trasę zaledwie 5 kilometrów i chciała pobiegać, ale nie chciała biegać po wytyczonych ścieżkach, żeby nie przeszkadzać innym osobom, które tam spacerowały i oczywiście, żeby jej również było łatwo, żeby nie musiała robić slalomu między ludźmi, dlatego też zeszła z wytyczonego szlaku. Na początku zaczęła bieg, ale zauważyła, że cały czas trafiała na zwalone drzewa, dlatego przeszła do spaceru. Nie sądziła, że nie będzie potrafiła wrócić tą samą trasą na szlak, z którego zeszła. Nie miała ze sobą ani telefonu, ani nawet wody, ale dopiero gdy zorientowała się, że się zgubiła, zrozumiała, jak bardzo nieodpowiedzialnie postąpiła, ale wtedy było już niestety za późno. To, że często bywała w rezerwacie, nie oznaczało, że znała każdy jego kąt i że będzie potrafiła znaleźć drogę powrotną. W początkowych wywiadach, których udzielała zaraz po uratowaniu, porównywała tę wyprawę do spirytualnego doświadczenia, dzięki któremu zrozumiała, że los ma dla niej inne plany, że nie mogła zginąć wtedy w lesie, ponieważ ma w swoim życiu dokonać jeszcze czegoś wielkiego. I właśnie za te wypowiedzi spotkała ją fala krytyki od osób twierdzących, że jest po prostu nieodpowiedzialną podróżniczką. I rzeczywiście po pewnym czasie sama Amanda również przyznała i przeprosiła za tę romantyzację całej tej sytuacji, ponieważ nie ma nic pięknego w poważnym narażeniu swojego życia. Przy okazji historii Amandy warto wspomnieć o innym podróżniku, który również zaginął mniej więcej w tym samym czasie w innym rezerwacie, ale znajdującym się na tej samej wyspie, na Maui. Ten mężczyzna nazywał się Noah Mina, znajomi i przyjaciele nazywali go Kekai. Miał 35 lat i w poniedziałek 20 maja 2019 roku powiedział rodzinie, że idzie na wyprawę po szlaku Kapilau Ridge Trail w jednej z hawajskich dolin, Iao Valley, ponieważ chce poszukać jasności w życiu i miała to być oczyszczająca wycieczka, podczas której chciał zajrzeć w głąb siebie. Po kilku dniach, gdy nadal nie wracał do domu i nie dawał znaku życia, jego bliscy zaczęli się niepokoić i wkrótce zgłosili zaginięcie na policję i rozpoczęły się intensywne poszukiwania. Niestety, mężczyzna, podobnie jak Amanda, zapuścił się w ten gęsty las bez odpowiedniego przygotowania. Był jednak silny fizycznie, mierzył około 1,80 m wzrostu, ważył 80 kg i był bardzo wysportowany, dlatego miał predyspozycję do tego, żeby przetrwać nawet w bardzo trudnych warunkach. Założono także stronę GoFundMe, na której zbierano środki na prywatną akcję ratunkową, ponieważ wynajem helikoptera do tego, żeby przeczesywał tę okolicę, to było aż $1200 za godzinę. I w sumie udało się zebrać 61 tysięcy dolarów ze 100-tysięcznego celu.
W końcu, po 9 dniach po zaginięciu, mężczyznę udało się odnaleźć właśnie dzięki helikopterowi ratunkowemu. Noah znajdował się na dole bardzo stromego zbocza i niestety miał znacznie mniej szczęścia niż Amanda. Nie przeżył. Został znaleziony zaledwie 5 dni po szczęśliwym uratowaniu kobiety. Unikatowe w szukaniu informacji na temat tak świeżych spraw, które miały miejsce teraz, w dobie internetu, dostępu do Twittera i gazet, które cały czas publikują artykuły, jest to, że w odróżnieniu od większości spraw, o których mówię na swoim kanale, tutaj miałam dostęp do ogromnej ilości informacji, do artykułów, które pojawiały się zaraz po tym, gdy Amanda zniknęła, do apelów jej rodziców i chłopaka o jakiekolwiek informacje, do tego, jak media oskarżały ich o to, że pozwolili jej pójść w tak niebezpieczną podróż. No i oczywiście do wiadomości z momentu, gdy wreszcie została odnaleziona. Myślę, że z jednej strony wszyscy zdajemy sobie z tego sprawę, ale jednak gdy widzimy to na prawdziwym przykładzie, to to bardziej do nas dociera, że mimo to, że żyjemy w XXI wieku i do poszukiwań używane są najnowsze technologie, to jednak i tak ktoś może zniknąć i nigdy nie zostać odnalezionym. Amanda oczywiście miała bardzo dużo szczęścia. Wystarczyło, że znalazłaby się w złym miejscu, w złym czasie, akurat skryłaby się w cieniu i już ten helikopter by jej nie zauważył i mogła nigdy nie zostać odnaleziona. W takim wypadku na pewno pojawiłoby się mnóstwo teorii spekulujących, co mogło się stać, czy zgubiła się w lesie, a może została porwana, a może została zaatakowana, a może tylko upozorowała to, że chciała iść na tę wycieczkę, zostawiła samochód na parkingu specjalnie, a tak naprawdę uciekła od swojego dotychczasowego życia. Wiem, że takie właśnie teorie pojawiają się w przypadku nieodnalezionych osób i ciekawe, czy w tym przypadku również tak by było. Ale to jest już koniec dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że ta historia okazała się dla Was interesująca. Napiszcie mi w komentarzach, co o tym sądzicie, jak również jeśli macie propozycje, o jakich innych sprawach mogłabym powiedzieć w kolejnych odcinkach z tej serii. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!